Dzień dobry bardzo. W poprzednim filmie pokazaliśmy naszą pierwszą miejscówkę i jej najbliższą okolicę. W tym chcemy Wam pokazać, co warto zobaczyć nieco dalej. Dlatego jedziemy w stronę bardzo pięknego i zarazem tragicznego miejsca. To właśnie miejsce już dwa razy w swej historii doświadczyło wydarzeń, które odcisnęły piętno niepokoju na tej cudownej okolicy. Co ważne, nie za sprawą człowieka. I właśnie ta świadomość utwierdza nas w przekonaniu, jak kruche jest życie ludzkie w starciu z siłami natury. Ale zanim opowiemy Wam nieco więcej na ten temat, to na wstępie pokażemy Wam bardziej przyjazne oblicze tego wyjątkowego miejsca. A teraz już zapraszamy na seans.
Ja mam Best of both worlds.
O ja
Ja.
Możemy ciofać, ciofać.
Fader! Men vi har sett at det kommer to nye tilskudd til villaen.
Osobowe to pół biedy, ale jak jest jakiś autobus większy, no to już są problemy.
Wandrusy i jezioro Lovatnet.
Samochód zostawiliśmy na takim parkingu tutaj obok takiego domku prawdopodobnie prywatnego dalwu. A po drugiej stronie mamy wjazd na jakiś kamp. No. Bardzo ciekawe skrzyneczki na listy mają. Motyw przewodni to oczywiście trolle. Teren prywatny to jest brama, ale można tutaj obejść, czyli piechotą można się tam dostać, samochodem już nie.
Pierwsze kroki skierowaliśmy w stronę Lovatnet, w miejsce pewnej niepozornej kładki, która z racji swego położenia potrafi odwdzięczyć się nieszablonowym ujęciem na tafle jeziora i okoliczne wzniesienia.
Postanowiliśmy sobie przejść tutaj nad samo jezioro Lovatnet, w takie dość popularne miejsce z taką kładeczką, która tutaj wchodzi w jezioro Lovatnet i ludzie sobie przychodzą tutaj często robić zdjęcia, które można później zobaczyć gdzieś w internecie. A przyszliśmy sobie po to, żeby coś zjeść w zaciszu i pozachwycać się tymi niebanalnymi, jakby nie było, widokami naokoło. Wzięliśmy sobie kuchenkę, ale no była informacja po prostu, żeby nie rozpalać ognia w tych okolicach, czy też w lesie, prawda, tutaj. No także trzeba się zastosować do tych zasad, które panują w danym miejscu. Także my to szanujemy i będziemy jeść na sucho. Tradycyjnie kabanosy i chleb i ogórasy. Oceńcie sami, czy Przy takich widokach jakby apetyt nie jest zdecydowanie większy, lepszy i wszystko lepiej nie smakuje. Zobaczcie sobie. Były tu rybki przed chwilą, ale uciekły na mój widok. A Beata tu była wcześniej, to nie uciekały. Jaki z tego wniosek? Sami sobie odpowiedzcie.
Radosławie, jaka woda?
Super fajna. Cieplutko.
No na pewno.
W ogóle, a. Szkoda, że nie mam kąpielówek, tam by się, wiesz, wbił tutaj w ta woda bez problemu, bo jest tak ciepło.
5 minutes later.
<laughs> No co?
Chodź ze mną. Chodź, bo czuję się samotno w tej wodzie.
Idź, idź samotny.
A tutaj mamy taki domek nie do końca pasujący do koncepcji zabudowań skandynawskich. Bardzo nowoczesny domek. Tu jest obok taki już bardziej tradycyjny, a tam też fajne takie domeczki zabudowania. Stoliczek, dwa krzesełka i wgląd na jezioro Lovatnet. No, czego chcieć więcej? Zobaczcie, jak tu jest taki porost z muchu.
Miękki kamień.
Miękki kamień. A tam piękny wodospad. No coś fantastycznego, cudowne to jest. No bajka.
Zachwycając się niebanalnym pięknem krajobrazów, zwolna dotarliśmy do rozwidlenia z leśną drogą, zmierzającą w kierunku jeziora, która nazywana jest ścieżką pamięci lub też ścieżką historii. Przemierzając te leśne zaułki, napotykamy między innymi tablice, które wprowadzają nas w stan rozmyślań nad sensem istnienia. Jednak istotnym, a zarazem wymownym elementem tego spaceru jest wrak wycieczkowca Lodalen, który spoczywa w tym leśnym zaciszu od czasu, gdy wyrzuciły go tu wody jeziora Lovatnet. A mianowicie 15 stycznia 1905 roku przed północą ogromne masy skalne ważące około 870 tysięcy ton zsunęły się z góry Ramnefjellet.
125 tysięcy ton dosłownie zmiażdżyło tutejsze zabudowania. Reszta skał, wpadając do wód jeziora, wywołała około 40-metrową falę tsunami, która dokonała dzieła zniszczenia, dosłownie zmiatając z powierzchni ziemi wioski Nesdal i Bødal. Zginęło 61 mieszkańców i niemalże wszystkie zwierzęta z ich gospodarstw, a 60 domów po prostu przestało istnieć. Pomimo wielkiej traumy ocalałych, uspokojeni przez geologów, którzy twierdzili, że taka sytuacja już się nie powtórzy, mieszkańcy wrócili do wiosek i odbudowali swoje gospodarstwa. Jednak okazało się, że po 31 latach góra Ramnefjellet znów przypomniała o sobie, w okrutny sposób ucząc ludzi pokory. Ponieważ 13 września 1936 roku o godzinie 5 rano, kiedy to większość mieszkańców wiosek spała, oderwała się skała o wysokości 800 metrów, czyli tyle, co mierzy sobie najwyższy budynek świata, a mianowicie Burdż Khalifa, i runęła z impetem wody Lovatnet, wywołując jeszcze większą, bo około 80-metrową falę, niszcząc doszczętnie po raz wtóry obie wioski, zabierając przy tym życie aż 74 mieszkańcom. Po tych tragicznych wydarzeniach wiosek już nie odbudowano i tym samym nikt tu już nie zamieszkał. Zaś w miejscu tej katastrofy dla uczczenia ofiar wzniesiono skromny, drewniany krzyż.
Jak idzie się lasem, można nawet jeszcze zobaczyć taką wiejską drogę, która prowadzi tutaj w lesie. Tak. Prawdopodobnie była to droga, która prowadziła przez środek jednej z tych wsi. A tablica z nazwiskami tych wszystkich ofiar jest przy drodze na skale.
Tu właśnie jest ta tablica, która upamiętnia te ofiary kataklizmu. Są wszyscy ci, którzy zginęli właśnie w tej katastrofie. Ścieżka jest być może wydeptana, ale my nie spotkaliśmy tu jeszcze nikogo. Na tym szlaku idziemy, idziemy, jeszcze żywej duszy. Oprócz nas nie ma nikogo. Także chyba nie jest to zbyt popularne. Patrzcie, widać tutaj takie jakby coś tu kiedyś było. Nie ma tam roślinności, czyli to po prostu zsunęło się do jeziora i właśnie w tym miejscu. Tutaj się sunęło i tsunami poszło w dwie strony jakby.
No i tu to spadło.
W tamtą stronę, czyli w stronę lodowca i tu jest ta wioska Nesdal, a tu jest Bødal.
A tu jest Bødal.
Dokładnie, czyli ta fala zmiotła tą miejscowość, ta fala zmiotła tą miejscowość.
No tu jest taki rysunek po tym tsunami, jak to wyglądało, wszystko rozwalone.
No dokładnie. A krzyż stoi pomiędzy tymi wioskami. 135 istnień ludzkich.
Zostało pochłoniętych przez wody jeziora. Bardzo przykre, ale no, z naturą to, ja już to wiele razy było w naszych filmach, to raczej my nie wygramy.
Niedaleko wejścia na ścieżkę pamięci można znaleźć małe, ale za to darmowe parkingi. My niestety z racji pogarszającej się pogody zrezygnowaliśmy z opcji odwiedzenia lodowca Kjendal, ale udało nam się zobaczyć inne w dalszej naszej podróży przez Norwegię, więc aż tak bardzo nie żałujemy.
Ale takich wzburzonych rzek jak tutaj w Norwegii to jeszcze my chyba nigdzie nie widzieli. Bardzo są wzburzone, a już gdy zaczyna padać, to tym bardziej, wiadomo. Nie wiem, tu jest jakiś automat? Nie, tu szczytują po prostu z kamery. Tu był kiedyś automat prawdopodobnie, bo to jest jakiś stary, archaiczny już, który nie działa. I tutaj się robiło opłatę, a teraz się robi online po prostu. Jest kamera, szczytuje numery i tam trzeba później zapłacić 100 noków przez internet na stronie w ciągu 48 godzin. Po drodze zatrzymaliśmy się przy jeziorze, ponieważ jest takie fajne miejsce z ławeczkami. Tutaj widać też odnogi największego lodowca w kontynentalnej Europie, a mianowicie Jostedalsbreen. O ile dobrze to wymawiam, jeżeli źle to wymawiam, wyświetli się wam tu nazwa, ale bodajże Jostedalsbreen, tak to brzmi, który niestety systematycznie się topi i znacząco go ubywa tam fragmentami. Te najbardziej znane odnogi, czy też języki, nawet po kilkadziesiąt metrów rocznie znikają. Także no, coś się niedobrego dzieje i nie jest to nic wesołego i na pewno jest to w jakiś sposób niepokojące. A okoliczności przyrody sprzyjają takim małym, krótkim, szybkim pikniczkom, czy też posiłkom. No bo zobaczcie sobie, jak tu jest fajnie. No tam są krówki, jak widzicie, przyglądają się, a tu sobie taka mała krówka za nami, o, tutaj jest.
Idziemy na stół.
Bata jest trochę smutno, bo zgubiła z Pandory te harmsy, jak się to nazywa?
No, charmsy takie te zawieszki.
Szarmcy. Ja się tam na tym nie znam. Takie zawieszki fajne były i drogie były, no i szkoda jej było. Nie tylko, że drogie, bo ładne były przede wszystkim.
Podjechaliśmy tak na szybko do miejscowości Loen, gdzie znajduje się jedna z najbardziej stromych kolejek świata. Jak jechaliśmy w stronę jeziora, wszędzie na tym łączniku, na tych schodach, tam są jeszcze później schody, było masa ludzi, także nawet nie próbowaliśmy tutaj przystanąć, choć mieliśmy ochotę wjechać wcześniej na tą górę, ale jak zobaczyliśmy, jakie kolejki tutaj się generują, no to odpuściliśmy sobie i pojechaliśmy w stronę jeziora. Wjazd tą kolejką na górę kosztuje gdzieś 200 zł tam i z powrotem w przeliczeniu już na polskie, czyli musielibyśmy wydać 4 stówki, żeby wjechać sobie na górę. Na górę nie da się inaczej wejść, nie ma normalnych szlaków, są tylko via ferrata. Musimy sprawdzić po prostu, do której ta kolejka tutaj wjeżdża na górę i o której jest kurs z powrotem na dół ostatni. A sama miejscowość Loen jest małą miejscowością, taką już przy fiordzie, to już nie jest jezioro, to już są wody Morza Norweskiego. Miejscowość, która słynie głównie właśnie z tej kolejki górskiej. A my już lecimy. Raczej żegnamy się już w tym odcinku. Chyba że tam jeszcze coś dorzucimy do tego odcinka, jeżeli uznamy, że był za krótki. A jeżeli był wystarczająco długi, to trzymajcie się i czekajcie na nowe filmy i śledźcie nas, bo jeszcze dużo, dużo przed nami w Norwegii, jeszcze dużo się wydarzy, jeszcze mamy kilka fajnych miejscówek i lecimy cały czas na północ Norwegii, także na pewno będzie ciekawie. Śledźcie nas i czekajcie na kolejne odcinki z Norwegii. Wszystkiego dobrego i dzięki za oglądanie. Jeszcze wejdziemy do sklepu Extra po jakiś chlebek czy małe zakupy jeszcze, bo chcemy sobie dzisiaj grilla zrobić. Albo bułki po 13. Po 14 są takie do pieczenia. Zrobiliśmy sobie takie małe zakupy. Mleko smakowe, kefir, 12 jajek, chleb powiedzmy, że duży, ile? O, 750 gram.
750.
Dokładnie. I dużo cukierków czekoladowych, miks taki zrobiliśmy sobie na wagę.
W różnych.
Zapłaciliśmy 221 za cukierki 96.
Zgadza.
Kefirek 27. To mleko smakowe ile wyszło?
28,30.
28,30. Jajka były po 36 i chleb po 32.
36, 60. 2,90.
No. Ale tu nie mają zwyczaju w sklepach dawać paragonów, bo są zazwyczaj zdziwieni, jeżeli się poprosi, nie?
Mhm.
Ale z automatu nie dają paragonów.
Zobaczyć, warto podziwiać i warto się warcić.
Warto było czekać na te lepsze czasy.
Warto było czekać na te lepsze czasy.
I na własne oczy cuda te zobaczyć.
Zobaczyć warto. Ja się spierdolę.
<laughs> Jak żaba na giskanie. Która mnie cały czas za bierz przezywał.
No bo, a co żeście przyzywał?